Żarki Średnie. To właśnie w tej wsi pan Dariusz i pani Dorota Jóźwik wychowują córkę Anię oraz bliźniaki Stasia i Kubę. Na pierwszy rzut oka chłopcy wyglądają normalnie, jak zdrowe dzieci. Ale ta historia była ciężką próbą dla całej rodziny.
Chłopcy urodzili się ze względu na brak miejsc w klinice, w której rodziłam. Maluchy rozwieziono po dwóch innych klinikach we Wrocławiu, więc no ja byłam w jednej, Staś był w drugiej, Kuba w trzeciej. I tak sobie przeleżeli 2 miesiące. Mieli niewydolność oddechową, byli podłączeni do respiratora, byli w inkubatorze oczywiście. Staś urodził się z wagą 1030 gram, Kuba z wagą 1260 gram. No śmialiśmy się z mężem, że to kilo cukru i troszkę. Ciągle było zdanie, musimy czekać, musimy czekać. No na szczęście udało im się wyjść z tego. Kubie nawet szybciej zaczął sam oddychać. Także praktycznie po około 2 miesiącach opuścił klinikę i był w domu. Staś troszkę dłużej potrzebował czasu. Były wcześniej już próby odłączenia go od tego respiratora, natomiast ciągle, ciągle tam się dusił, ciągle była ta niewydolność i więcej czasu po prostu potrzebował. Staś wyszedł tak gdzieś po około 2,5 miesiącach. W międzyczasie, jak chłopcy leżeli, o jak ładnie siedzi, jak chłopcy leżeli, okazało się, że mają wylewy. Kubuś miał z trzeciego stopnia, czwartego stopnia wylew, co w efekcie spowodowało u niego wodogłowie. Musiał mieć operację, ma wstawioną zastawkę komorowo-otrzewnową. No, po 2 tygodniach odstawienia tej zastawki musiał mieć na nowo przeprowadzoną operację, jako że przestała funkcjonować. Więc no, musieli lekarze znowu otwierać główkę i znowu musiał przeżywać przez to. Na szczęście był malutki i no, miejmy nadzieję, że <laughs> nie będzie pamiętał tego. Staś ma wylew trzeciego stopnia, nie ma wodogłowia.
Być może wchłonie się to samoistnie. Na razie jeszcze tam potrzeba czasu. Jest kontrolowany, miał to USG robione, teraz już nie ma USG, teraz czekamy na rezonans. No rozwija się Staś dobrze teraz, także miejmy nadzieję, że to się wchłonie. Retinopatia, tak. To jest typowa choroba wcześniaków. Przez to, że leżały właśnie w inkubatorze, dość długo były naświetlane. Rozwinęła się u nich retinopatia trzeciego stopnia. Retinopatia to jest taka choroba, przy której jest ryzyko odklejenia siatkówki, czyli dziecko może całkowicie stracić wzrok. Przebywanie w inkubatorze nasiliło u nich dysplazję oskrzelowo-płucną, czyli po prostu one jak się urodziły, miały bardzo niedojrzałe te płucka. Dostawały specjalne leki, sterydy. Ale i tak są narażone na jakiekolwiek infekcje. Zwykły kaszelek, katarek może się przerodzić u nich w zapalenie płuc. Dostają inhalacje, codziennie są inhalowane 2-3 razy dziennie sterydami. No wydaje mi się, że pomaga to kontrolnie. U lekarza pulmonologa też pani doktor powiedziała, że jest coraz lepiej, natomiast one muszą być jeszcze ze 2-3 lata inhalowane tak codziennie, regularnie. Najważniejsza teraz jest intensywna rehabilitacja. Intensywna, dość mocna, dość ostra. Nas nie stać na taką rehabilitację. Z funduszu jeździmy raz w tygodniu tutaj do Zgorzelca, do ośrodka.
Poprzez turnusy rehabilitacyjne Kuba i Staś starają się funkcjonować normalnie, lecz rodziny nie stać na to, aby zapewnić dzieciom stały dostęp do rehabilitacji oraz sprzętu. Dlatego prosimy wszystkich ludzi dobrej woli oraz instytucje o wsparcie państwa Jóźwików oraz ich synów w walce z chorobami poprzez wpłacanie darowizn na numer konta cały czas widoczny na dole ekranu.